Cześć, ja nazywam się Piotr Michalak i przygotowałem dla Was krótki tutorial dotyczący tworzenia animacji kartograficznej w ArcGIS Pro. Zajmiemy się w nim najprostszym przypadkiem, animacją poprzez range. Upraszczając, możemy stwierdzić, że jest to zmiana pewnego zjawiska w czasie przedstawiona w przyjętych wcześniej granicach. W tym materiale wytworzymy animację dotyczącą zmiany średniej pensji brutto w województwie mazowieckim w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące siedemnastego. W tym celu pozyskałem dane z GUS-u i Państwowego Rejestru Granic dla powiatów, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Ściągamy nasze dane z GUS-u i otwieramy naszego Excela. Tabela przedstawia się w następujący sposób. Mamy kod, nazwę i procentową zmianę naszego średniego wynagrodzenia w następujących latach. Niestety w takiej formie nie będzie możliwy import tej tabeli do ArcGISa Pro. Musimy sprawić, żeby każda kolumna miała tylko jedną nazwę o jednym polu. Jak widzimy tutaj, kolumna kod składa się z aż trzech wierszy. Musimy to wszystko poprawić i upewnić się, że nie będzie miało to miejsca. I pozostałe dwie, dwa wiersze możemy usunąć. Teraz bardzo ważne jest to, żeby upewnić się, że nazwy kolumn mają format tekstowy. Najlepiej, żeby ArcGIS Pro nie pomylił się w swoich działaniach, jest dodać literkę R przed nazwą roku. Mimo tego import tej tabeli do ArcGISa Pro nie chciał przejść, musimy stworzyć tak zwaną kolumnę fake field. Może być to równie dobrze dowolna jej nazwa. Chodzi tylko o to, że ta kolumna nie jest tak naprawdę niezbędna. Tworzymy ją jako fake field, dajemy tutaj system numeryczny i wtedy ArcGIS Pro dużo łatwiej importuje całą tabelę. Dlaczego tak się dzieje? Do końca nie wiadomo, jest to specyfika oprogramowania ArcGIS Pro. Następnie importujemy naszą przygotowaną tabelę do ArcGISa Pro. Wchodzimy w zakładkę Map, Add Data, wyszukujemy nasz folder z naszą tablicą, wybieramy odpowiedni arkusz, importujemy dane i sprawdzamy, czy wszystko przebiegło pomyślnie.
Jak widzimy, dane zostały zaimportowane poprawnie. Następnie taką tabelę musimy transponować, ponieważ ArcGIS Pro nie może działać na danych, które są nazwami kolumn. Musimy sprawić, żeby lata stały się atrybutami tabeli w poszczególnych kolumnach. Jak to zrobić? Najlepiej byłoby transponować tabelę, czyli niejako obrócić ją o dziewięćdziesiąt stopni. Możemy to dokonać za pomocą funkcji transpose field. Jest to funkcja bardzo prosta. Importujemy daną tabelę, na przykład tabelę tablica. Dajemy pole, jakie chcemy transponować. Ja dam dla przykładu tylko dwa. Możemy też edytować pole value, żeby nazwa, żeby powiedzmy liczba e, roku to była liczba, a nie tekst. Bo teraz jednak znowu chcemy liczbę. Chcemy nazwać jakoś nasze transponowane pole, no to chciałbym, żeby to był rok i wartości, które były w tym polu, no to nazwiemy sobie wynagrodzenie. Polski trudny. I możemy też jakieś pola wybrane zostawić. No ja bym sobie zostawił na przykład nazwę, no i klikamy. Patrzymy, co nam wyszło. No i wydaje się, że wszystko jest w porządku. Eee, bo teraz chcielibyśmy podłączyć tą tabelę do danych z Państwowego Rejestru Granic do powiatów. Problem jest taki, że ArcGIS Pro nie zawsze chce to zrobić. Proponuję zrobić to samo w oprogramowaniu F M E. Jest to bardzo proste, tam trzeba będzie użyć tylko funkcji join. Ewentualnie próbujcie zrobić to w ArcGISie Pro. Chodzi o zwykłego spatial joina, żeby połączyć po, z powiaty po terycie albo po tym kodzie z tą tabelą transpozycja. Powinna Wam wyjść taka tabela. Tu widzicie nasze dwie kolumny. Tylko je chcemy podłączyć rok i na ten rok wynagrodzenie. Po podłączeniu kolumny do warstwy musimy ustawić parametr range, czyli po jakiej kolumnie nasza animacja będzie się wykonywać. Robimy to w następujący sposób. Wchodzimy w Properties naszej warstwy i tutaj ustawiamy sobie Add Range. Wybieramy nasze pole, ja już wybrałem wcześniej rok. Klikamy OK. Następnie musimy określić, w jaki sposób ta zmiana będzie przedstawiana. Wchodzimy zatem w Symbology, wybieramy, jaka kolumna ma być pokazywana, czyli wynagrodzenie, i schemat kolorów. Możemy zatem przejść do wykonywania samej animacji. Mając połączone nasze powiaty z naszą tabelą, możemy przejść do głównej zabawy, czyli robieniu animacji w ArcGIS Pro. Wchodzimy tutaj w zakładkę na górze Animation Jak to zrobić? Otóż musimy zaimportować nasze Ranger Slider Step, czyli kroki naszego zasięgu range'a, czyli będą poszczególne lata. Importujemy sobie to, no i wszystko się udało, to już wcześniej miałem przygotowane, ale to jest cała idea. I tak naprawdę to właściwie koniec całej waszej pracy. Wchodzimy sobie jeszcze na zakładkę Range, ustawiamy rok dla pewności. Tu macie timeline, czyli jak to się zmienia każdego roku. Widzicie, teraz mi się to powieliło, bo dwa razy zaimportowałem to samo. To jest naprawdę koniec pracy. To jest najprostszy typ animacji. Możecie sobie też w poszczególnych krokach dodawać tekst, tak jak ja to zrobiłem. Jest to tytuł lub paragraf. Nie wiem, dlaczego paragrafu nie można poruszać. Próbowałem, nie wychodzi. Jeśli macie jakiś pomysł, napiszcie mi w komentarzu. Chętnie się dowiem, jak ustawić sam tekst w samym ArcGIS Pro. Ja to robiłem w Filmorze. Wtedy działa. Jak ten film wyeksportować? Również bardzo proste. Klikamy Movie, Export i eksportujemy do H D, do YouTube'a, do Twittera, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Możemy nawet do GIFa. I tak naprawdę to jest koniec naszej pracy. Za chwilę pokażę, jak taka animacja wygląda już po postprocesingu, jak po, w ogóle po obróbce. Mam nadzieję, że Wam materiał się podobał i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!